Nie wiem. Nie wiem, to wszystko przez stres.
No jasne. Jasne, jasne. Przez stres.
Przecież mi też zależy, tylko... Nie wiem, to nie jest laboratorium. Nie wiem, ja potrzebuję... Ja potrzebuję atmosfery.
Czego ty potrzebujesz?
Nastroju.
A co to jest? Szampan? Truskawki? Kadzidełka, świeca? Nawet kurewskie stringi na dupę włożyłam i co? Nic?
Nie o taki nastrój mi chodzi.
Hmm, no się domyślam o jaki. Ale kochanie, fiuta sobie nie dorobię.